Posłuchajcie, czasami musimy wygenerować pełen typ, typoszereg różnych konfiguracji wraz z, aktual-, z aktualną dokumentacją. O ile tych takich typoszereg jest krótki, to można to zrobić dosyć szybko ręcznie. Natomiast problem się robi, gdy już takich wariantów konfiguracji powstaje znacznie więcej, no i ciężko jest to robić ręcznie. Przydałoby się jakaś automatyzacja. I tutaj zobaczcie, możemy spróbować wykorzystać iLogic. W jaki sposób możemy to zrobić? Zobaczcie, cała, w tej chwili moja konfiguracja są zapisane w pliku Excelowym. Mamy od drugiego wiersza indeks zmiany, no i parametry zmiany. Są to po prostu rozmiar drzwi, rozmiar okna w drzwiach i rozmiar szyby, w, która ma być wstawiona w te drzwi. Taka prosta konfiguracja. Myślę, że będzie dobrym takim wyznacznikiem, żeby zrozumieć, jak ten kod działa i ewentualnie udoskonalić go do, jeżeli macie jakiś bardziej złożony zespół. No więc zaczynam od pisania naszej własnej reguły. Troszkę sobie zmniejszymy. Zaczynam od czego? No, zaczynam od głównego programu, sub main, end sub. I w środku wstawiamy już w tym momencie nasz kod. Co będziemy potrzebowali? Kilka parametrów. Przede wszystkim ścieżkę do naszego pliku. Zdefiniujemy sobie jako file path. I ona się czemu będzie równa? Zobaczcie, zachęcam Was, żeby jak najczęściej korzystać po prostu z leksykonu tutaj poleceń, które są dostępne. Z drugiej strony będziemy potrzebowali dostępu do pliku Excela. Też sobie zdefiniujemy sobie jako Excel, plik Excela, Excel file, co on będzie się równało. No, weźmiemy, wykorzystamy już tą ścieżkę, którą zdefiniowaliśmy, bo zakładam, że Excel jest w tym samym pliku, w tym samym folderze, w którym jest główny zespół tego naszego, tych naszych drzwi zdefiniowany. No i musimy dostać się tak naprawdę do, zdefiniować ścieżkę do, do pliku, tak? Sama ścieżka to powiedzmy to jest jedno, a dostęp do pliku, no musimy dodać tu jeszcze do adresu no, ukośnik, prawda? I za ukośnikiem dodać nazwę pliku Excela. W naszym przypadku Excel nazywa się door specification kropka x l s x. Zresztą sprawdźmy, a, tak się nazywa, więc ok, jesteśmy w dobrym, dobrze chyba jest wszystko ustawione. Dobra. Nazwa pliku jest ustawiona. Następnie co? Musimy otworzyć ten plik Excelowy, więc zobaczcie, tutaj odnajdziemy sobie w naszych leksykonie polecenie otwórz arkusz kalkulacyjny. Zdefiniowaliśmy sobie już ścieżkę wcześniej pod tą zmienną, więc jak najszybciej po prostu bierzemy i sobie po prostu kopiujemy. Zwróćcie uwagę na nazwę arkusza. Ja używam angielskiego Excela i tak się u mnie nazywa. W polskich będzie prawdopodobnie nazywało się arkusz jeden, więc tutaj zwróćcie na to uwagę. No i później od, zaczynamy oczywiście, jak mówiłem Wam, od drugiego wiersza, więc musimy sobie zdefiniować taki indeks e, równy dwa. I na koniec jeszcze, aha, no musimy pamiętać o tym, że po zakończeniu pracy zamkniemy, żeby zamknąć Excela, tak, żeby tam nie był, wisiał nam otwarty plik. Dobrze, mamy te parametry tutaj dostępu już zdefiniowane. Kolejny krok, no musimy odczytywać dane z Excela. W jaki sposób to możemy zrobić? No, najlepiej było po prostu czytać po kolei wiersz za wierszem Aż do napotkania pustego pola. Okazuje się, że jest to specjalna funkcjonalność, którą możemy wykorzystać. Ja sobie no tam, nie pamiętam jej na pamięć, ale sobie zapisuję w, w moich snippetach często, żeby później można było łatwo wykorzystać. Zobaczcie, taka pętla, która w tym momencie po prostu będzie dotąd w kółko wykonywała operację wewnątrz tej pętli, aż napotka puste pole. W, przeglądając kolumnę, szukając wartości w kolumnie A i indeksie i. W tej chwili mamy i równe na dwa, więc A, A dwa komórka to jest ta. Gdy będzie napotka się, dojdzie do komórki A pięć, która jest pusta, po prostu program przestanie działać. No, żeby przestał działać, musimy w tym momencie na końcu tutaj naszego loopa wstawić a i równa się i plus jeden, czyli zwiększać też indeks przy każdym przejściu um, po tutaj w tej pętli. W ten sposób program będzie przeskakiwał tym indeksem oczko w dół. No dobra, mamy tą strukturę jak gdyby zdefiniowaną. Kolejną rzecz, którą musimy zrobić, to zdefiniować sobie zmienne drzwi i okna. Zobaczcie, zdefiniowałem sobie tutaj, może na chwileczkę zapiszemy. W moim zespole mamy window i door. Przemianowałem te komponenty, żeby łatwiej było się do nich dostać, więc zdefiniujemy sobie znowuż drzwi i okno. Zobaczcie, że tutaj znowu mamy Inventor Component, takie polecenie. Tak? Jak zdefiniować sobie komponent Inventora? No w ten sposób. Mamy dim, component name. W naszym przypadku pierwszy będzie window i będzie się nazywał czemu? Jak? No window. Po prostu window. I podobnie zrobimy dla, dla drzwi, czyli możemy to swobodnie tą naszą skopiować sobie. Więc mamy door, door. No dobrze. Teraz odczytamy I D e, danej konfiguracji, czyli tysiąc dwa będzie pierwszym z komórki A dwa, więc musimy po prostu skorzystać znowu z narzędzia, że I D, czyli ten nasz identyfikator, będzie równy czemu? Zobaczcie. Przechodzimy z, tutaj odczytujemy z bieżącego arkusza, cell value, wypisujemy sobie dwa razy, a nie, nie z arkusza, przepraszam, tylko z bieżącego, ponieważ mam już otwarty, zobaczcie, nie muszę tego stosować, mogę od razu wziąć, wybrać opcję bieżącego arkusza. I nasz adres jest po prostu A oraz numer I. Czyli w tej chwili będzie A dwa, czyli to jest pierwsze nasze I D już jest zdefiniowane. Będziemy potrzebowali jeszcze teraz tak, zobaczcie, za każdym razem, gdy zmienia się konfiguracja, będzie zmieniały się drzwi, będą zmieniały się, zmieniało się okno. Więc musimy tak naprawdę zachować te zmiany, żeby dokumentacja odnosiła się do odpowiednich wariantów, więc musimy te warianty, te nasze drzwi i okna przy każdej zmianie parametrów zapisać pod nowym po prostu, pod nową nazwą. Dlatego zdefiniujemy sobie kilka nowych zmiennych, w których będziemy przechowali po prostu nazwy, na przykład new door file name, To będzie po prostu nazwa naszego nowego pliku, pliku drzwi. W jaki sposób zbudujemy tą nazwę? Zobaczcie, znowuż możemy wziąć file path, zdefiniowaną zmienną, którą, którą tu mieliśmy, tak? Dodamy do tego oczywiście, no ukośnik musimy dodać. Dodamy sobie jeszcze nazwę tego naszego pliku. Nasz plik nazywa się, zresztą zobaczcie sami, zajrzymy sobie, F M part zero trzy zero zero, oryginalny plik. Możemy sobie skopiować go, jeżeli potrzebujemy, to tu będzie nam łatwiej może to wypełniać. Tylko że my będziemy tak naprawdę zamiast zero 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 i I P T na początek używali po prostu indeksu, który jest odczytany z arkusza. Czyli dodamy sobie po prostu nasz indeks, to I D, i dopiero na końcu dodamy po prostu rozszerzenie. No i w ten sposób zbudowaliśmy nowym, nowy plik, nową nazwę pliku. Podobnie zrobimy sobie dla nowego, nowej nazwy dla window, dla, dla okna. New window file name będzie się równało. Dokładnie to samo, zobaczcie. Prawie dosłownie, prawie dokładnie to samo, bo w tym przypadku akurat to jest tutaj dwójeczkę. Ma tak, taką nazwę pliku zewnętrzny, tak? Mimo że w przeglądarce mam inną nazwę, to plik na dysku nazywa się inaczej. No i będziemy potrzebowali też jeszcze jedno, nazwę pliku zespołu. New A S Y file name będzie się równało dokładnie, bardzo podobnie, z tym, że nasz plik zespołu, jak widzicie, nazywa się A S Y, więc tutaj musimy dać po prostu A S Y, kreska i tu zamiast zero zero trzy kreska damy I D, no i pamiętajcie o rozszerzeniu, to jest zespół, więc I A M. Dobrze, mamy nowe pliki zdefiniowane. Teraz tak, w jaki sposób podmienić komponenty, tak? Czyli wiemy, że akcja program będzie robił tak, że najpierw będzie zapisywał istniejący komponent pod nową nazwą, zgodną z tutaj z, z naszymi nowymi standardem, tak? Czyli dodając I D do nazwy pliku. Po, po zapisaniu stary komponent nadal jest w zespole, więc trzeba go jeszcze podmienić. Więc drugą operacją będziemy podmieniać nasz element. Zobaczmy, więc zrobimy to z poleceniem takim. Call e, door definition document document save as i tu damy sobie nową nazwę naszego pliku new Jak ona się nazywa? New door file name. I tu damy sobie true. True, żeby ewentualnie nadpisać komponent. No dobra, mamy to zdefiniowane. W podobny sposób zrobimy sobie z oknem, czyli damy window i new window. Teraz tak, to są zapisania jako, a podmianę robimy w ten sposób, że bierzemy, korzystamy z polecenia component, replace um, i teraz bierzemy sobie tak drzwi, tak, door name, podajemy nazwę komponentu i e, nowy plik, to piszemy new door file name i dajemy opcję true, żeby wszystkie komponenty nam zastąpił. No w tym momencie zresztą nieważne, jeden, mam jeden komponent, możemy zarówno zrobić true wszystkie, albo tylko ten jeden. No i został on w tym momencie podmieniony i podobnie robimy z podmianą komponentu window, też go podmieniamy pod nową nazwą, czyli window file name. Dobra, mamy podmiankę zrobioną. Kolejny krok, no to w tym momencie tak, mamy zmienione komponenty, więc trzeba by uaktualnić w nich parametry. Więc jeżeli weźmiemy sobie drzwi, zobaczcie, tutaj w modelu użytkownika mamy takie parametry jak door width, czyli bierzemy sobie capture current state, door height, czyli wysokość drzwi, szerokość okna i wysokość okna. Zobaczcie, mam tutaj kilka takich parametrów. No i te parametry musimy zasilić parametrami z arkusza kalkulacyjnego. Podobnie mamy z w oknie. Okienko przechowuje tylko dwa parametry, wysokość i szerokość, tak? Czyli wysokość i tak samo szerokość. No i teraz tak, w jaki sposób podmieniamy? No wpisując po prostu bieżącą current cell, czyli bierzemy sobie current cell value i teraz tak. Door width znajduje się w komórce B, znaczy w kolumnie B. Czyli tutaj będziemy pisali B, no i oczywiście indeks jest I. Tak? Później mamy door height. Zresztą sobie możemy te elementy pokopiować. Zobaczcie, za chwileczkę sobie je uaktualnimy, tylko trzeba pamiętać tu uwagę zwrócić, żeby odpowiednie kolumny przypisać, ale też je sprawdzimy tak. Czyli door height jest w kolumnie C. Dalej window width jest w kolumnie D i window height to jest kolumna E. Czyli tu tak samo window height to jest kolumna E i tu kolumna D. No i zobaczcie, w tym momencie mamy maksymalnie przypisane elementy. Dobra, mamy te elementy zdefiniowane. Kolejny krok, no musimy uaktualnić nasz dokument, więc zrobimy sobie, sztukujemy sobie dokument, dokument update robimy sobie, żeby zostały zaktualizowane dane. No i na koniec zostaje nam tylko jedna operacja jeszcze, zapisać ten dokument, czyli bierzemy sobie znowuż save as, zobaczcie, mam tu znowuż gotowe polecenie, nowe, nowa nazwa zespołu jaka jest, zobaczcie, tu sobie zdefiniowaliśmy ją wcześniej, new as file name, bierzemy copy i zapisujemy sobie to pod nową nazwą. Następnie co tu się dzieje? Zobaczcie, przeskakujemy do kolejnego wiersza i od nowa wykonamy to samo, aż na końcu zapisujemy dane. Więc jeżeli teraz nie popełniłem błędu, powinno się wygenerować trzy różne warianty zespołu. Zobaczmy, jak to zadziała. Pierwszy standard wariant, drugi wariant, trzeci wariant wygenerowany. Wszystkie są na dysku. Zobaczcie, że ja otworzę sobie tutaj nawet mój. Zobaczcie, wszystkie trzy nowe warianty z indeksami, czyli tu po dacie zmodyfikowanej, zobaczcie, mamy wariant zero zero cztery, zero zero trzy z jego składowymi plikami i wariant zero zero dwa z jego składowymi plikami. Więc w tym momencie te elementy mamy zdefiniowane już. No dobra, co dalej? Dokumentację. Dokumentacją możemy zrobić to samo. Mamy już dokumentację taką startową zrobioną. Jedyne, co musimy zrobić, zobaczcie, skorzystać z funkcjonalności podmiany dokumentu. Tak? Zobaczcie, w opcji zarządzanie mamy opcję zastąp mi komponent nowym elementem, więc możemy go tu sobie wybrać z Excela i wskazać, gdzie on się znajduje. No ale nie będziemy tego ręcznie robić, od czego mamy iLogica, więc spróbujemy zrobić to iLogiciem. Więc teraz zrobimy tak. Zdefiniujemy nowy, nową regułę.
Tym razem reguła będzie znacznie krótsza, nie bójcie się. Znowuż założymy sobie sub main jako nasz nowy podprogram. Zakończymy sobie tą podprocedurkę. No i teraz tak, musimy na początek znowu zdefiniować dokument jako taki. Zobaczcie, mam coś takiego, this doc. Ten dokument będzie nam, przyda nam się taka zmienna doc. Później przyda, będziemy potrzebowali znowuż file path, ścieżkę. Już ją wcześniej robiliśmy, więc szybciutko ją tutaj sobie stworzymy. Znowuż Excel file będzie się równało dokładnie tak samo, czyli file path, to jest nasza zmienna. No i dodajemy oczywiście ukośnik i dodajemy naszą nazwę pliku Excelowego door specs kropka x l s x. Dobrze. No i musimy otworzyć sobie ten nasz Excel, bo będziemy tak naprawdę sczytywać indeksy. A indeks będzie nam jednocześnie mówił, jak się nazywa plik zespołu. Tak, taki jest mój pomysł, więc wchodzimy znowuż w Excela, otwieramy sobie Excela. O jakiej nazwie? No tu mamy oczywiście nazwę zapisu już zdefiniowaną, więc sobie skopiujemy tą zmienną. No i oczywiście na koniec pamiętajcie, że Excel powinien, warto było go zamknąć, więc go sobie po prostu zamkniemy. Kolejny krok, znowuż definiujemy sobie parametr i. Od drugiego wiersza startujemy. I znowuż będziemy czytać po prostu ten nasz arkusz kalkulacyjny od początku do końca, więc mamy sobie tutaj zdefiniowałem wcześniej taką własną tą ikonkę. Czy mi się tu schowało? To jest ta moja pętelka. Będziemy A I. No i teraz tak naprawdę po pierwsze generujemy sobie, czemu się równa I D, czyli z Excel bierzemy sobie current row value, um, current cell value, um, gdzie to jest nasz Excel, bieżąca się równa, równa A, no i to oczywiście numer indeksu, czyli w tym momencie pierwszy nasz element ma się, tyle się nazywa. Teraz definiujemy sobie referencję do nowego zespołu, czyli co ma być podmienione w naszej dokumentacji. Zobaczcie, robię new ref, ref new komponent referencyjny. Z czego zrobimy? Znowu bierzemy sobie ten file path, którą zdefiniowaliśmy sobie, dodamy sobie do tego jeszcze znowuż no, ukośnik i e, dodamy sobie nazwę zespołu, bo nasz zespół, jak wiecie, jak się nazywał, e, no wtedy F M A S Y, tak? F M, jeśli dobrze pamiętam.
Tak jest nazewnictwo i później idzie za tym I D, czyli dodamy sobie I D, no i dodamy sobie jeszcze rozszerzenie, bo to jest plik I A M. Dobrze. Mam element zdefiniowany. No i teraz musimy wziąć i zdefiniować sobie referencję jako, tak, jako taką, którą będziemy podmieniać. Definiuję sobie pod taką zmienną O F D równym doc. Co dalej? Reference, reference document descriptors. Weźmiemy sobie pierwszy, akurat w tym przypadku będzie wystarczający dokument descriptor i reference file. Oczywiście ja tego nie znam na pamięć, dlatego to, co zrobię, to sobie po prostu tutaj z mojego schowka skopiuję ten element, żebyśmy już mieli pewność, że dobrze to wypełniłem, więc zobaczcie, zrobię coś takiego. No i mam O F D zdefiniowane. Kolejnie, teraz tak, ten nasz O F D, który mamy zdefiniowany, tak, musimy go podmienić. Piszemy F D, kropka, replace, reference i tu wpisujemy, czym to zastępujemy. No, tę naszą nową referencją. Nowy referencyjny komponent. Następnie co musimy zrobić? No, zaktualizować dokument, dokument update. No i teraz musimy go zapisać pod nową nazwą pliku, tak? Czyli nowa nazwa pliku będzie taka. Będzie równa znowuż, tak jak poprzednio mieliśmy file path. Dodamy sobie oczywiście ukośnik i wrzucimy sobie to do podfolderu, więc musimy tutaj dodać jeszcze jeden folder drawings i dopiero za tym podamy po prostu nazwę pliku. Nazwa pliku będzie po prostu taka jak, jak nasza, jak nazwa głównego elementu. Tylko musimy w cudzysłowie to mieć, cudzysłów tutaj asy, kreska. Tak, dodamy jeszcze tutaj na końcu I D.
To będzie nowa nazwa pliku, bez rozszerzenia. No i zapiszemy sobie ten nasz dokument. Doc, save as, zobaczcie. I tutaj w nawiasie damy new drawing file name, przecinek. A, no oczywiście dodać jeszcze musimy rozszerzenie. And, w cudzysłowie kropka I D W. I tutaj damy sobie, że oczywiście copy as. Dobra. Dobrze, to są ta kolumna. Na koniec oczywiście pamiętajcie o zwiększaniu indeksu, żeby nam to się w jakiś sposób przeskakiwało. O jeden zwiększamy oczko. No i zamykamy Excela i to wszystko. Jeżeli wszystko dobrze zrobiliśmy, to w tym momencie teraz zobaczcie, co się dzieje. Tu mam rysunek, folder z rysunkami, jest pusty. Zobaczymy, czy nam to wszystko zadziała. I już w tym momencie, zobaczcie, automatycznie poszły kolejne referencje. Zajrzymy do folderu I D W i widzimy, każdy z tutaj z wygenerowanych formatów oczywiście jest dostępny i inny, więc można w ten sposób no, mieć już pełen zestaw po prostu gotowej dokumentacji wygenerowanej w ten sposób. Jak widzicie, no, w ciągu dwudziestu minut udało nam się taką, taką regułkę zrobić. Specjalnie pisałem ją specjalnie tutaj na waszych oczach, żebyście też ze mną śledzili, jak tą regułkę ja robię, do czego służą te polecenia, bo wiem, że poszukujecie narzędzi do jakichś pomocniczków, jak zrobić zaawansowane jakieś kody w iLogicu, a w tym przypadku mam nadzieję, że udało mi się Wam coś pokazać i też wytłumaczyć, jak coś działa. Będziecie mogli to przynajmniej sami też naśladować, spróbować po prostu zrobić to własnoręcznie. To wszystko, co chciałem dzisiaj pokazać Wam. Mam nadzieję, że Wam się to przyda, że będziecie, macie już pomysł, jak to, tak, takie, taką funkcjonalność wykorzystać i gdzie. No a jeżeli macie pytania, to oczywiście śmiało wysyłajcie je do mnie na mój adres, na końcu filmu podany. A na razie dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.